Drugi dzień jarmarku opatowskiego już za chwilę. Wszystkich nas tu w amfiteatrze rozgrzeje prawdziwy cygański zespół Romano Dżi. Ale na scenie również zaprezentuje się kapela Henryka Bartosa z Leopoldowa i Wiesław Szydłowski.
No i oczywiście studio piosenki Opatowskiego Ośrodka Kultury, Opatowska Kapela Biesiadna.
O godzinie osiemnastej czterdzieści ostrowiecki zespół Big Queens, a o godzinie dwudziestej Patrycja Markowska.
Gwiazda dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego dnia Jarmarku Opatowskiego. Po koncercie pokaz laserowy. A na scenie już teraz instaluje się zespół cygański Romano Dżi i za chwilę ich koncert tu w czasie Jarmarku Opatowskiego.
Dziś drugi dzień Jarmarku Opatowskiego. Patronat nad jarmarkiem objęli burmistrz miasta i gminy Opatów, pan Andrzej Haniecki
Starosta powiatu opatowskiego Bogusław Włodarczyk
i marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas.
A patronat medialny to Gazeta Echo Dnia,
Gazeta Ostrowiecka,
Wiadomości Świętokrzyskie
i Radio Opatów.
Organizatorem jarmarku, jak co roku, jest oczywiście Opatowski Ośrodek Kultury.
Na scenie już niebawem zespół cygański Romano Dżi, ale tak jak już wspomniałam, na scenie zobaczymy też kapelę Henryka Bartosa i Wiesława Szydłowskiego.
To laureaci buskich spotkań z folklorem.
I druga część koncertu zespołu pieśni i tańca Gnieździska.
Usłyszymy również studio piosenki, Opatowską Kapelę Biesiadną, no i gwiazda tegorocznego jarmarku, gwiazda wieczoru Patrycja Markowska. Ten koncert o godzinie dwudziestej. No i już za chwilę zespół cygański artystyczny Romano Dżi, kierownik zespołu Zenon Majewski, Dawid.
Sebastian, to
Zespół powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, koncertując bez przerwy do chwili obecnej.
Na stałe występuje z największymi gwiazdami muzyki romskiej, Don Wasylem, cygańskimi gwiazdami, z Dżanim i cygańskimi gwiazdami.
I z Don Wasylem Juniorem i cygańskimi gwiazdami. Wspólnie występowali na koncertach estradowych w Polsce.
Dawid z zespołem brał udział w realizacji filmu Andrzeja Pawłowskiego Rat Romano i Przepis na życie w Warszawie w dwa tysiące trzynastym roku.
Zespół wziął udział w Międzynarodowym Festiwalu Piosenki i Kultury Romów w Glinojecku w dwa tysiące dziesiątym roku oraz na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki i Kultury Romów w Szczekocinach w dwa tysiące dwunastym roku.
A już za chwilę barwne, atrakcyjne widowisko prezentujące lubianą i cenioną kulturę romską. Zespół cygański Romano Dżi.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie przedstawicieli miasta, a ja się przedstawię swoim zespółem cygańskim artystycznym Romano Dżi. Moja skromna osoba Zajną Majewski Dawid i mój zespół rodzinny uśmiechnięty, tańczący, śpiewający. Chciałem dodać, że jakie robi zespół Romano Dżi występuje największymi gwiazdami muzyki romskiej. Don Wasyl, cygańskie gwiazdy z Żanim Juniorem Wasylem. Wspólnie występowaliśmy na kilka koncertów w Polsce. Przed Państwem będzie piosenka pod tytułem Bawmy się! Hop, hop, hop! Hej, czaczo! Hop, hop, hop! Hop, hop!
Niech same niech kosą na spotkanie dobrego losu. Całe życie jeszcze przed nami, przetańczymy je, prześpiewamy. Za to, że moim jedyna, wśród przyjaciół i wśród rodziny. To dla należe życie, niech się niesie szczerze obficie. Bawmy się, bawmy się, cały świat niech o tym wie. Dzisiaj czas, jeśli iść, dzisiaj chce się żyć. Bawcie się z nami i kochajcie, jak my kochamy. Bądźcie bardziej szczerzy, radośni, Bogu dzięki za takich gości. Bawmy się aż do rana, radość będzie niezapomniana. Panie, panowie, bawcie się tak jak Romowie. Bawmy się, bawmy się, cały świat niech o tym wie. Dzisiaj czas jeść i pić, dzisiaj chce się żyć.
Rączki, kochani, wszyscy mocno wysoko! Dawajcie, opatowiaki, opatowianki, wszyscy! No jak to was nie kocha?
Sare Roma samiem semența, Gana adai sare ketane, Devoske pariki rasiame, Algaga menito na malewa, Bawmy się, bawmy się, cały świat niech o tym wie. Dzisiaj czas jeść i pić, dzisiaj chce się żyć. Bawmy się, bawmy się, cały świat niech o tym wie. Dzisiaj czas jeść i pić, dzisiaj chce się żyć. Bawmy się, bawmy się, cały świat niech o tym wie. Dzisiaj czas jeść i pić, dzisiaj chce się żyć.
O! Opa, żywo, żywo cygan!
Jak się bawi Opatów!
Hop, hej!
Ale kochani, rączki w górę! Pokażcie, jak się bawi Opatów! Wszyscy! Na Opatów! Hej!
Oba!
Tira, tira! Tira, tira! Ciaciu, ciaciu! Ale fajna chorobka!
Śpiewała Agnieszka Państwu! Jak się podobało Państwu? No widać, że jesteśmy zdolnym cygańskim narodem. Jak tak za nas wyrabiają, to chyba to pójdzie. Kochani, nie wiem gdzie
Dzisiaj. Jak się bawicie? O no kochani opatowiaki, no warto kochani was dzisiaj rozbawiać. Dzisiaj się chyba czuję tak u Don Wasyla w Ciechocinku. Oj, tak jeszcze lepiej może dzisiaj się czuję. Kochani, znacie z nami zaśpiewać? A znacie jaką piosenkę? Na pewno nie znacie. Nasz koncert by się nie odbył, żebyśmy nie zaśpiewali piosenkę Ore, ore!
I prosimy pana dyrektora, żeby z nami wspólnie zaśpiewał tą piosenkę, którą śpiewa mój dyrektor Don Wasyl i Cygańskie Gwiazdy. Prosimy pana dyrektora Andrzeja Klimonta do nas.
No chyba pan dyrektor nie jest romskim Romem.
No chyba tak. Ale wszyscy stajemy, proszę państwa, wszyscy stajemy.
Ale wszyscy!
Stajemy do góry.
My cyganie znamy cały świat.
Wszyscy kochani!
Jeśli chcecie, zaśpiewajcie razem z nami teraz tak. Jeśli chcecie, zaśpiewajcie razem z nami teraz tak.
Ta piosenka jest dla mojej koleżanki Renaty, dla Basi, dla Sandry.
Potem księżyc świeci tylko dla was. W jego blasku tańczą iskry gwiazd. Milkną ptaki, gaśnie płomień. Wspólna pieśń jednoczy nas. Milkną ptaki, gaśnie płomień. Wspólna pieśń jednoczy nas.
Bagiej chaboro, bagiej chaba, Romane! Siasiu! Proszę Państwa, a ja się już kończę ten zespół cygański, artystyczny. Jak to przedstawię swój zespół? Agnieszka Majewska, Rada Rada, duże brawa! Justin Majewski, gwiazda zespołu, Aldo Ćchawo, Damian Majewski, Leokadia i ja kierownik zespołu Zenon Majewski Dawid. Cześć, kocham was!
Kochani, chciałem tylko dodać, że dzisiaj będzie, kochani, w Opatowie grała gwiazda wieczoru polskiej estrady Patrycja Markowska, kochani. Powitajcie ją, kochani, brawami. My, kochani Romowie, takie jesteśmy skromne artyści. Dzisiaj o dwudziestej prawdziwa gwiazda polskiej estrady. Do widzenia Państwu! Trzymajcie się, na razie, z Bogiem!
Dziękujemy serdecznie, to był zespół Romano Dżi. Jeszcze raz dla nich duże brawa.